Dzisiaj chyba nie ponagrywamy, bo coś mi kamera wysiada.
No jak łapiesz coś, to telefonem zrobisz.
Nagramy najwyżej telefonem, jeżeli złowimy rybkę.
Jak coś będzie brało, bo nic nie bierze na razie, musi coś brać.
Ja zacznę od ultra lighta.
Chętnie chyba by nam coś tam parki było na tym jeziorze, co? Mi się zdaje, że tam by lepiej było.
Muszę z tą kamerą trochę w domu powalczyć, bo tam coś mi nie styka w niej chyba. Chyba kabel trzeba nowy. A ja zaczynam od coś takiego, tamtej takiej malutkiej. A tu w tym miejscu, gdzie zawsze. Dużo deszczy padało ostatnio. Prawie codziennie deszcz był. Dopiero się trochę pogoda wyklarowała. Ale za to woda mętna.
Ten krzak urósł, on taki malutki był.
Także... Proszę?
Jak ten krzak urósł wielki.
Tak, wszystko rośnie. Także dzisiaj nie liczę na żadne rybki. Duża woda i bardzo zmącona. No ale spróbujemy, z pół godzinki popróbujemy, jak nic to poczekamy parę dni, aż się to wszystko troszeczkę wyklaruje. Wszystko wskazuje, że dzisiaj nie będzie rybek. No ale sezon otworzony, z rybką czy bez rybki. pierwszego maja. Jeszcze jest dosyć chłodno, jest tylko osiem stopni. Trzeba przyjeżdżać po południu, jak jest cieplej. Na razie nie ma skubania.
A teraz chyba zmieniłeś.
Ale spróbujemy parę rzutów.
Ja tu tutaj dużo mleczy jest.
No nie mam noża, nic ci nie poradzę.
A to pójdziemy na łąkę. Dobrze. Tutaj za blisko droga, nie?
Jedziemy. Ty. A dzisiaj nic z tego nie będzie. Woda za brudna i jest jeszcze chłodnawo. Poczekamy, aż się uspokoi parę dni. Bo krapi jak będą, to będą tutaj skubać przy samym brzegu.
Tak, tak.
To jest pierwszy sygnał, że one są
Nie ma jeszcze, za zimno jest.
przy samym brzegu. Nie no, może, może będą brały, ale później trochę. Po południu jeszcze jest chłodno rano.
No ale sprawdziliśmy.
Ale przyjechaliśmy na sprawdzian.
Pierwszy raz nad tą rzeką w tym sezonie.
Tak. Próbujemy. Może jaki okoń się przyczepi.
Jeżeli mam nożyk w aucie, to jedziemy na mlecz. Ale chyba nie ma.
Potrzeba kilka ciepłych dni, żeby się woda zagrzała, to one wtedy się ruszą. Na razie jeszcze jest chłodnawo.
Nie łapię.
No ale nic. Przyjechaliśmy sprawdzić, jak to wszystko wygląda. No rzucaj, rzucaj.
Nie, już nie łapię, nie ma nic.
Rzucaj. Okonia nie widać. Okoń powinien brać, skubać. Tak, parę rzutów i będziemy się zbierać, bo nie widać nawet na wodzie.
Chcesz, to możesz sobie tam na rzece porzucać, ja będę mlecz zbierała.
Tam będzie taka sama woda duża. Musi się uspokoić. Trzeba poczekać za dwa dni. Przynajmniej, przynajmniej aż się to troszkę poprawi. Przede wszystkim jest za zimno.
No ale jutro ma, jutro znowu będzie padało, bo tutaj co drugi dzień pada teraz.
No,
Znowu wodę pomąci.
no trudno.
Piątek ma być znowu.
Zależy jaki deszcz też. Taki drobny będzie padał, to nie przeszkadza, tylko takie wiesz, te ulewy to są właśnie, że szybko przybiera woda i ta i szybko właśnie mąci to wszystko.
No wczoraj też lało, nie? Mhm.
Krapi są, tylko że nie skubią, bo jest trochę chłodno. Jakby przyjechał po południu, to większa szansa by była, było cieplej.
Właśnie.
No i o tej porze to by się słońce przydało trochę.
No nie ma dzisiaj, za chmurkami słońce.
Jak jest brudna woda, to słońce potrzebne. Dobra, ze trzy rzuty i się będziemy zbierać.
Były takie lata, że była woda jeszcze bardziej zmącona i ryby brały ryba po rybie. Ale cieplej było. Było ciepło. No ale będę przyjeżdżał od czasu do czasu i sprawdzał. Jak się rybki zaczną, to już będą.
A w następną sobotę można sandacze już łowić, tak?
Na sandacze.
No to za tydzień w zasadzie.
No za tydzień można jechać na sandacze, na Tamizę.
No trochę więcej, dzisiaj czwartek. Nie, środa dzisiaj. Ponad tydzień. To pojedziemy na sandacze na Tamizę.
Pojedziemy, spróbujemy.
Akurat dzieci odwieźć.
No, nie ma nic. Jeszcze jeden rzut, ostatni. I się zbieramy, bo nawet jest chłodno. Wiaterek taki powiewa chłodny, że nawet nie za przyjemnie jest łowić. Taka pogoda to nie wiadomo, może padać nawet. Sezon otworzony, pierwszego maja, bez rybki. Miejmy nadzieję, że będzie coraz cieplej i rybki zaczną brać. Żegnamy się z wami. Do następnego. Dobra, składamy się.
Sezon otworzony bez rybki. No nie ma, no co, nie ma.
Nawet na takiego pięknego nic nie wzięło.